Siemanko, kolejny raz na grzybach. Już jest dość sporo grzybów, dopiero weszłem do lasu. Tu sobie kolejny rośnie. Także na wstępie chciałem powiedzieć, że jak dobiję do 500 subów, zrobię konkurs, a do wygrania będą zdrapki lotto. Także zapraszam zostawiać łapki i subiki i będzie konkursik. Chyba dzisiaj trafiłem na dobry moment, gdzie w moim lesie nie było jeszcze nikogo, bo zazwyczaj to bardzo dużo osób tu chodzi. I tu kolejne dwa. Myślałem, że jeden, a tu nawet dwa są. Tu jest kolejny. I jeszcze jeden jest tutaj. Także na razie mam szczęście. A od drugiej strony krzaka jeszcze jeden. Kolejne trzy grzybki. Już niedaleko, tam byłem, tam. Jak to drzewo tu większe. Tu są kolejne trzy grzybki. Tu pod liściami dwa. O. Kolejny. I tu jeszcze jeden. Także kolejne trzy do puli. Tu już tyle jest. Także przypominam o tym zostawianiu subów. Będzie konkurs. Do wygrania będą zdrapki lotto. Także serdecznie zapraszam. I kolejna piękna sztuka. W końcu jakiś prawdziweczek, chociaż mały. W sumie mam ich trzy. Na początku jeszcze nie nagrywałem, miałem jednego. Także idziemy dalej. Jestem na swojej jednej z ulubionych miejscówek. Tu jest jeden, tu jest drugi. O, tu jest jeden, tu jest ten jest bardzo głęboko, zaraz go wyrwę dwoma rękami. I tu ogólnie w okolicy są bardzo dużo i rośnie często. Jak coś jeszcze znajdę, to się włączy. Dosłownie tu pokazywałem, a nie patrzyłem do przodu i tam na ścieżce kolejny mały maluszek. I kolejne cztery na mojej miejscówce. Jeden tu maluszek, o, właśnie żem go złamał na pół. Tu jest piękny, zamaskowany grubasek, kabanosik. I tu troszkę wyżej kolejne piękne dwa bliźniaki bracia zamaskowane w mechu.
Wszystko na tym samym miejscu na razie. Już miałem wyłączać dudziska, widzicie tam? W oddali. Jaki piękny.